Z powrotem na farmę, co?
Wiesz co, wstawię się za tobą w sądzie wojennym. Może coś wskóram?
Wątpię, ale dzięki.
Wilson, potrzebuję strzelca.
Tutaj! Ja! Ja mogę! Ja to zrobię!
Ty jesteś uziemiony.
Wilson! Jeśli mam ginąć, to chcę w powietrzu! Jazda. Ruszajmy. Na pewno nie chcesz sobie odpuścić?
Nic z tego! Obiecałeś mi ten medal!
Co tu się wydarzyło? Jaka akcja? Tego się nie spodziewałem.
Dobra, zajmę się tym.
Siemanko!
Jesteś ze mną?
Oczywiście, że jestem z tobą!
No.
Myśliwce w drodze! Będę cię osłaniać!
Balony też niszczymy. Siemanko, tutaj Cinek i zapraszam do kolejnego odcinka już z gry Battlefield, w której to mieliśmy prosto do sądu za nasze czyny, wybryki. Mieliśmy, no pięknie, nie ostrzał, nie ostrzał, tylko nie to, tylko nie to. Za nasze wybryki mieliśmy trafić do sądu, ale no cóż, nie daliśmy się. Można powiedzieć, że nas tutaj ten atak, no prawie, nasz atak uchronił od sądu, ale musimy jeszcze to wygrać. Nie, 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 nie. Uciekamy, bo to nie będzie takie proste tu. Oj, nie, nie. Okej. Gdzie są oni? Tu jest. Tylko nie kamikadze, tylko nie to. No, takich my nie lubimy. O, jesteś, jesteś kolego, chodź tutaj. Do nas. No nic, uratowaliśmy Wilsona, jak to już pamiętamy, no ale... Ale byśmy chcieli cię trafić. Halo. Halo. No, nie, nie cel, nie cel tu, tu cel. Tu celuj. Dobra. Dobra, dobra, chyba musimy zmienić cel, bo nam tutaj za bardzo ucieka. A może jednak nie. O, dostał, dostał, dostajesz. Chodź tu. No jeszcze nie. Jeszcze nie, chodź. <laughs> Wzięliśmy się na niego. Pewnie teraz wyzywa na nas. Co za, czemu ja? Czemu ja? Czemu ja? No, pomaga swojemu, ale dobra. Zawracamy, bo mamy gorszy problem. O!
Naprawiaj, naprawiaj. No musimy zawrócić jakoś, bo gdzie on jest? Gdzie on jest? Mayday, mayday, zaraz będziemy krzyczeć. Dobra. Zestrzeliłeś go? No pięknie, no to jak go zestrzeliłeś, to okej. Brawo ty. Dobra, tu jest jakiś. Okej.
Jednego mniej!
No i bardzo dobrze. Jest kolejny. Pięknie. Jest. Jest, następny, mamy go. To już ostatni? No to dajesz go. Chyba już go załatwił. Oj, jeszcze byśmy zderzenie z, ze swoim zaliczyli. Nie no. Tyle samolotów. No nie, nie, no jak? Koledzy. Czekajcie, musimy wam pomóc, bo... No jak on tutaj naszych rozwala, no to jest dobry gość, dobry gość. No, pięknie. Wiadomo, pięknie, pięknie. Super, mamy to.
Nowy problem! Lecą bombowce!
O nie. Nie po naszej stronie. Gdzie są bombowce?
Nasz cel to te bombowce! Skup się na nich! Uziemiony!
No dobra, jak uziemiony, to dawaj następnego. Zwalniamy. To na pewno nie nasz? Na pewno nie nasz. Tylko żebyśmy... Nie, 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 bo my nie chcemy tutaj. Nie, nie, nie. O nie. Dobra, zawracamy. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty nam uciekłeś? Halo? O. O nie, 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 nie. <laughs> Mayday, mayday, mayday. Nie, nie, nie. No my nie chcemy. A mamy rakiety? Rakietami chyba nic mu nie zrobimy. Chociaż? Nie. Chyba to był zły pomysł, ale spróbujemy jeszcze.
Instrukcja mówi, żeby atakować ich od tyłu z dużą prędkością albo od dołu, unikając ostrzału.
Tak mówi instrukcja. A mówiła coś też o jak używać poprawnie. No, szybko. Tych, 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 szybko mów. No. No i uciekło mi słowo. Dobra, jest. Jest drugi. No i zapomniałem, tych rakiet, no właśnie, rakiet.
Dobra, zawracamy, zawracamy. Bo tobie już dużo nie brakuje. Jest! Kolejny. Tu mamy kolejnego, ale musimy zawrócić. No to zawracamy. I szybko na dół. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
Jeden bombowiec z głowy!
Jest. Pięknie nam to wychodzi, dobra. O nie, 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 nie w nas, nie w nas, nie. Nie, dobra. Wykorzystajmy zawracanie tutaj. Okej, dobra. Zawracamy, bierzemy go, jak to można powiedzieć. Tak właśnie, chodź tutaj.
Ma nas na celowniku!
No, ma nas niestety, ale rozwalimy go i zawracamy. Dobra, dobra, dobra. Nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas. Już uciekamy, dobra. Dobra, czekaj, naprawiamy się i już atakujemy.
Nadlatują myśliwce!
Dobra, to spadamy, spadamy, spadamy. Już nas tutaj nie ma, dobra. Mamy mało tutaj.
Został jeden bombowiec!
Dobra, został jeden, dobra. Jeden nam został. Obyśmy podołali temu zadaniu. Nieprostemu, no ale lećmy, lećmy, bo to jest coś, coś niebywałego normalnie. Lećmy, lećmy. Dawaj ostatniego.
Dostajemy!
Jest! Mamy to.
Wow. Mamy kłopoty.
O nie! Nawet o tym nie myśl, dobra?
Przecież mówiłeś, że chcesz dostać medal, nie?
O matko. Tylko nie to. Dawaj rakiety.
Przeklęty sterowiec wkrótce dotrze nad lądy!
Po nim! Ale jest ich więcej! Trzymaj się!
O, rakiety działają. Mam nadzieję, że w nas nie...
Działo Pelok! Trzymaj prędkość i skręcaj ostro, żeby działa nas nie namierzyły!
Dobra, to wiejemy. Okej. Dobra, i zawracamy. Naprawiamy się, bo coś czuję, że to będzie nam potrzebne i może to będzie dobry sposób. Może, może, czekaj. Zawracamy. Już, już, już. Już zawracaj. Ale tutaj tych myśliwców jest tego wszystkiego. Dobra. Wiej. Wiej, może odlećmy trochę da- dalej od niego, to będziemy mieli większe szanse. I, i więcej czasu na wycelowanie. Dobra. I uciekamy. Mam nadzieję, że jeden strzał z tej, z tych dział tutaj nas tutaj nie uziemi od razu.
Oj, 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 jak to się mówi. Oj, oj. Zawracamy. Po heblach i do przodu, za ojczyznę. Oj.
Co się dzieje?
Dobra, uciekamy, bo chyba nas jakiś kamikadze tutaj spotkał. No niestety, niestety. I takich tutaj będziemy mieli.
Dostajemy!
No, chyba wychodzi na to, że jeszcze raz. Jeszcze jedna rundka.
Trzymaj się!
Jeszcze jedna... O nie! Co to było?
No chodź, Frycu! No chodź!
Coś dostaliśmy, dostaliśmy, no jak? No już niewiele nam brakowało. A nie, to tak miało być? To miało tak być, no dobra.
Jeśli mam zginąć, to w powietrzu. Jak ty coś powiesz, Blackburn...
No, totalnie w powietrzu. Tylko nie w samolocie. O, o.
W porządku?
Jest... Musimy przejąć działo przeciwlotnicze!
U. Nowa zabawka?
Ty pójdziesz przodem!
No, no nie jak zawsze. Na pierwszy ogień to my. No okej. A mamy jakiś broń? Jakąś broń?
Dobra! Musimy się tam dostać!
Tylko nie patrz w dół!
A, dobra, nie patrzymy w dół.
Nie patrz w dół!
Okej.
Musimy przejąć działo przeciwlotnicze!
Czyste szaleństwo!
No, czyste szaleństwo, tu masz rację, Wilson. Ale czemu my? Czemu my tylko?
Nie widzę go! Jest przed nami! Rany!
Ostrożnie!
No ostrożnie, ostrożnie, ale nie widać ich.
Strzelają do nas ze wszystkich stron!
No właśnie, jak to wygląda, zobaczcie. Widok jest piękny. Oj. Oj, prawie się udało. O, żyjemy.
Wszystko w porządku?
Tak, nic mi nie jest!
Znajdź drogę na górę. Ja pójdę do działa przeciwlotniczego.
Okej, okej.
Dobra, zajmę się tym! Rany!
To ty bierz działo, mamy jednak broń. Dobra. Nowy cel, przejmij działo. Ale ich tutaj jest, mam nadzieję, że nikt nas tutaj nie spotka. Dobra, kucnijmy sobie może. Nie możemy tu przejść? Aha, dobra, nie tędy droga, okej. Nie tędy droga, no. Taka tutaj akcja jest. Ja nie mogę. Co? Okej. Oj, to nie my. My tylko jeden strzał. Niech to płonie, niech płonie. Wszystko tutaj płonie. Runie.
Ci usłyszy.
No właśnie, właśnie. Lepiej, żeby nie usłyszał. Nikogo tu nie ma przecież.
O, broń, broń, może się przydać. Dobra, bierz. Bierz i zmieniaj. Nie na to z powrotem, okej. Dobra. Jaka tutaj walka jest, no popatrz, no. Popatrzcie na to. No. O nie, ktoś tu był. Tu jest ktoś. I już chyba nie ma. Tylko żebyśmy nie spadli. Nie, jest jeszcze jakiś? No ładnie w nas ładują, ładnie latują. Okej. Miejmy nadzieję, że więcej ich tutaj nie ma. Tu nikt nam nie wyskoczy nigdzie. No, myślałem, że ktoś tam jest, a, a to nasz ten. O, podręcznik znaleźliśmy. Jeden na jeden. O, okej. No to jakiś farcik jest, ale okej, dobra. Tu jest kolega. Dostał. Pięknie. Pięknie, mamy i działo. Czyli co teraz? Ładujemy was.
Dawajcie, fryce! Chodźcie po swoje!
Tylko żeby zbytnio nie widać, to jest kto.
Jestem pilotem! I można na mnie polegać!
O, balon. Balon ładuj. No ładuj.
Chodź, odebrać to twoje!
Ładuj. Ładuj w balon, ładuj, ładuj, ładuj. Ładuj. Nie zabijaj płotek, ładuj się, przegrzało się, dawaj, no. Jest. Dostał? Chyba dostał, dobra, ładujemy dalej. Tak, dostałeś? Mam nadzieję. A my ładujemy tu w nich. O nie! Ktoś tu wyskoczył.
No to jesteśmy kwita.
O, mordę, trafisz?
Zyskaj mi trochę czasu! Zakończę to!
Ognia! Ten przeklęty sterowiec!
A, dobra, dobra. Dobra, ładujemy, ładujemy w nich.
Nie myślałeś, że nas jeszcze zobaczysz, co?
No szybciutko, szybciutko, ładuj. Pięknie, chyba dostał w końcu. W końcu mamy go. I dostał. Cóż za cutscenki, piękność. Hmm. Co to będzie? Co to będzie tutaj?
O, ale płonie. Ja nie wierzę, co tu się wydarzyło. Co tu się wydarzyło? I spadły karty. No niemożliwe, przeżył.
To moja historia. Egoisty, który naraził życie, by kogoś uratować. A w efekcie odkrył, że ocalił samego siebie. Wojna wypacza fakty i usłyszycie pewnie inne wersje tej historii. O pilocie, który ukradł samolot i zabił kompana. A oszukując, kłamiąc i mordując, przemierzył pół frontu zachodniego. A przed sądem wojennym uratował go jedynie nalot wroga.
Wilson!
Nie wierzcie w te bójdy. Było właśnie tak, jak powiedziałem. Przecież bym was nie okłamał. Prawda?
<laughs> No ciekawe. No, ale pięknie. I czyli to mamy już tutaj koniec, na to wychodzi. Drugiej historii. Wysoko postawieni znaje- znajomi. No. No cóż, no to zakończymy tutaj sobie kolejną opowieść i niedługo zobaczymy się w trzeciej już opowieści. Tak, w trzeciej opowieści. Więc jak wam się podobało, to czekajcie na więcej. Do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.